Witam serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przed nami trawa miskant chiński Gigantus. Chciałabym Wam pokazać, jak ona, ta sadzonka rosła. Miskant chiński Gigantus zaczyna wypuszczać pierwsze źdźbła trawy. Mamy połowę maja. Mamy 15 lipiec, czyli pokazywałam Wam wcześniej, jak wyglądała ona 2 miesiące temu, a jak teraz już wygląda po 2 miesiącach. Na tą chwilę myślę, że ma 1,80 m. Jest to sadzonka dwuletnia. Tutaj również sadzonka dwuletnia, także nie wiem, od czego to zależy, co tutaj jej nie pasuje, że ma tylko taką na tą chwilę wysokość, a ta druga po prostu taka wysoka, a ta tutaj taka niska, nie wiem dlaczego. I tak wygląda w całej swojej okazałości. Jeszcze tutaj dodam, że trochę źle może mówię tą nazwę, bo to jest miskant chiński Giganteus, czyli olbrzymi, a ja to tak sobie do głowy wbiłam, że to jest miskant chiński Gigantus, tak mi jakoś prościej jest to mówić. Został on przywieziony, taka ciekawostka, został on przywieziony do Europy z Azji Południowo-Wschodniej około 1930 roku, a powstał on z miskanta chińskiego połączony z miskantem cukrowym. I maksymalnie osiąga on wysokość 4 metrów. Także zależy to też od warunków, jakie ma. I zauważyłam też, że jednak jeżeli jest więcej podlewany, to jest chyba jednak to ma znaczenie, bo tutaj bliżej tego miskanta idą rury, takie no, drenażowe z deszczówki, jakby z dachu domu. A tam ten drugi, też ten dwuletni, podlewam, ale wiadomo, nie tak często, jak mi się przypomni. I myślę, że tutaj jednak może ta woda mieć znaczenie. Chociaż generalnie nie każde trawy lubią wodę. I tutaj jest trzecia sadzonka miskanta olbrzymiego.
Jest ona taka bardziej taka gęsta. Także na tym przykładzie chciałam Wam pokazać, że po prostu niby trzy sadzonki kupione 2 lata temu, ale każda z nich ma inną wysokość oraz inny jakby taki pokrój. Tutaj ta jest bardzo taka gęsta i wysokość osiągnęła na tą chwilę 1,30 m. Ta pierwsza ogromna przeszło już 2 metry, osiągnęła dokładnie 205 cm. Natomiast ta druga jest bardzo rzadka i ma tylko 1,10 m. Także takie jest porównanie. To zależy po prostu od miejsca, myślę, od ilości wody. Sadzonki kupiłam w Bricomarché 2 lata temu, a zainspirowałam się oglądając filmy ze szkółki Słowińscy z Lądku, ale tam niestety nie było dostępnych sadzonek, więc przez przypadek znalazłam je w Bricomarché. Po prostu zainspirowałam się, podobało mi się ta ogromna trawa, taka niespotykana, nigdy takiej nie widziałam. Po prostu no to coś, jak się niekiedy zobaczy, że to jest to coś i się chce, no to i to było to coś. Ona po prostu będzie od dołu miała takie jakby bambusy i dopiero tak wyżej będzie się ta trawa rozrastać, także z dołu będzie wyglądał jak taki bambus. Także na tą chwilę dziękuję za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba. Zostawcie łapkę. No i jeżeli macie ochotę na dalsze filmy, to zasubskrybujcie. Taki mały prezent od Was dla mnie. Dziękuję. Cześć.